Siema, siema wszystkim, tutaj jest tysiąc dziewięćset dziesięć. Na początku filmiku chciałem wszystkich pozdrowić i życzyć zdrowia, bo, przepraszam, właśnie mi coś bierze. No, ale przejdźmy do rzeczy. W tym poradniku pokażę, jak zrobić spolszczenie naszego y, serwera. Pobieramy metin dwa Connect Changer, który, do którego link podam w opisie filmiku. Wpakowywujemy go. Wyjdzie taki folder kopia, kopia metin dwa Connect Changer. Otwieramy go. I po pierwsze robimy takie coś, że nazwę metin dwa musimy zmienić na metin dwa z małej, bo nie jest z dużej. Tu jest też instrukcja pisana, ale pokażę to w tym poradniku. Wchodzimy w M T dwa Connect Changer, File, Open, ten metin dwa. Wszystko czyścimy i wpisujemy swoje I P z Hamachi, czyli pięć kropka jedenaście kropka sto siedemdziesiąt pięć kropka sto dwadzieścia dwa. I widzimy, że zostało tu trochę miejsca, więc musimy trzymać spację, aż nie usłyszymy takiego dźwięku systemowego, że już się dalej nie da. Port zostawiamy, klikamy save, save, tak. P trzy, copy metin dwa exe to metin dwa folder. Następnie met-, plik metin dwa możemy zmienić na nazwę, jaką się chce. Na przykład w moim przypadku to będzie D K T dwa. Wrzucamy do pliku metin dwa kropka p l i widać wszystko. Teraz się nie zaloguję, ponieważ mój serwer jest akurat off, ale yy, spolszczenie działa stuprocentowo. Pozdrawiam wszystkich, narka.